Będziemy sobie grali z nową postacią. <laughs> Tak, z nową postacią. Już oczywiście za cukierki, no bo nie mogłem sobie na inną pozwolić. Pieniędzy nie miałem. Zaraz będę mieć lodowy, no może nie zaraz, ale... Wintermelon, no tam Zombie Boss. Zombossa raczej pokonam, ale kto wie, kto wie. Sorry, jak tak dużo smarkam, no bo jestem chory. Nie chory, ale smarkam. Sprawdzimy sobie tu. Dobra, wiem co wziąć, robię cięcie. Dobra, jest już dalej. Na dziadki. Wiecie, dlaczego biorę ciągle tą postać? No bo jest jedna z moich ulubionych postaci i ją tylko dałem do ulubionych. Nie wziąć Tolnata? Dobra, wezmę Tolnata. Ładuj się. No, co ja mam co robić czy wydać? O, nie robię z trochę. Nie dać na początku. A w sumie na początku dam flower. Flowera. Dobrze, mogę go wydać. Dobra. Dawaj, potrzebuję. Zaraz mi przejdzie. Teraz już tego nie potrzebuję. To lata nie no, nie normalnego. Ale spokojnie wezmę to lata, no i postawię przed tych. A potem jeszcze na dziadków też wezmę tych też ich, no i teraz tam, gdzie nie mam naprawdę. No dawaj. No nic mi jest. Uff. O nie, dziadek, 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 ja, dziadek, dziadek, dziadek. Jeszcze po środku, tam gdzie mam flowera, Jezu. Jezus. Oni też mogą go zabić, ale... Kurde, zjadł mi flowera.
No kurde, nie miałem innego wyboru, ale musiałem to zrobić, musiałem. Jak ktoś jest na tym etapie, może sobie tego użyć. Dobra. No dziadek, nie za dużo tych dziadków. Dziadków placków. Dziadków placków. Jak on bije do tyłu, kiedy on jest przed nim? Ta gra trochę nie ma logiki. Nie no, nie to źle rozumiem. No tak zapomniałem, zrobiłem cięcie. Dobra, jeszcze raz, no bo umarłem. Coś tu jeszcze raz? O, już wiem, co wziąć. Dobra, mam już. Widzicie tego? Go nie mam, ale chciałbym by mieć. W ogóle jest od razu w połowie, nie wiem. Wow, jakie to potężne, ale... Kurde, to tylko ma jedno życie. No dawaj. No.
Wiecie, chyba na górze dam dodatkową obronę. Nie muszę tam dokładnie dawać tornada. Naprawdę nad pachołkiem ma na hita? Nie, garnek. Garnek, garnek. Nie, no tu. Nie, no to było trochę niemożliwe. Dobrze, z tym sobie nie dam rady. Może kilka razy. Dobrze, więc kilka razy sobie może popróbuję poza odcinkiem. Naprawdę poza odcinkiem sobie trochę sobie popróbuję. A potem zrobię odcinek, jak wydaję pieniążki w Robloxie. To już nie jest kanał, bo już zmienić na kanał ten. Dobra, już dalej mucha mi przeszkodziła. Kilka razy. Dobrze, może nie wiem. Jak ktoś by nie chciał, by mnie dodać do znajomych, to już. Będzie taki odcinek godzinny. Lekcji w sumie nie mamy, więc <laughs> 20, jak widać. 8 minut to dopiero nagrywam. Ja chcę do godzina nagrywać. Jezu. Jezus. W sumie ja od dawno nie wiem, co robić. Co robić na tym Robloxie. Bo się pobawię się w Robloxie.
Może w Tower Defense? W sumie Tower Defense to bardzo dobry pomysł. Mój brat jest to bardzo dobry. Próbuję zdobyć aż 50. level. Wtedy odblokuję działko. No i będę mieć wtedy, będę mógł wygrywać całe gierki. Taki dek. 2, 2, 2, 500, 6, 500, 400, 2500. Ja chce pewnie się spytać, jaka jest u mnie pogoda? Takie chmury, bez deszczu. Nie no, nigdy mi się tu nie załaduje. Może Mafia Boss? Lubię w tą grę grać, jakby ktoś nie wiedział. Byście wiedzieli, proszę na 2 czerwca. Proszę na 2 czerwca mi dać, nie wiem, jakiś tam i jakiś, nie wiem, jakiś prezent, ale taki prezent w stylu subskrypcja, łapki w górę, wyświetlenie. Wyświetlenie na pierwszym filmie moim nagranym. Jakby ktoś nie wiedział, no to mam już. Jakbyś... Chwila. Możecie wiedzieli, nagrywam. Ja już mam 10 lat, tylko że <laughs> wyglądam na takie trochę młodszego. Ściszę to trochę, no bo to kompletnie głośno, jakby ktoś słyszał. Co to jest znaczy? Pierwszy raz tą misję dostałam, a więc...
24K, tak samo w bilionach. Trylion. A, A, B, B. Już C. Już C, C. No już to mam. D, D. Jeśli widzieli, do zobaczenia. Nara. No.